Panie Kamilu, jeszcze mamy kwestię błędów, jakie, bo mogą wyskoczyć błędy, to jest normalne urządzenie, ma wyświetlacz, a zatem może nam pokazać jakieś błędy. Często zdarzają się takie błędy przy ogrzewaniach różnego rodzaju i tam albo nie mamy napięcia odpowiedniego, albo nie mamy zasilania, czyli na przykład gaz nam się skończył. Jak to wygląda w przypadku urządzeń klimatyzacyjnych?
One aż tak rozbudowane nie są, ale tak mają również informacje o potencjalnych uszkodzeniach elementów elektrycznych tutaj w samym urządzeniu, tak? Czyli dostajemy informację, że czujnik, który jest tutaj pod spodem zamontowany na parowniku na przykład, jeżeli jego parametry są poza zakresem, to wówczas wystarczy nam tutaj błąd, który według dokumentacji będzie miał numer chyba zero jeden, czyli błąd tego czujnika. Jeżeli będzie problem z czujnikiem na górze, który jest zamontowany na skraplaczu, wówczas rzeczywiście będzie kolejny błąd. To jest dla nas informacja zwrotna, gdzie szukać tego problemu, tak? Kolejną rzeczą, jeżeli będzie na przykład niewystarczająca tutaj parametry pracy, też jest na to osobny błąd. Jest ich dosłownie kilka, ale w razie problemów natury wady ukrytej urządzenia, czy też wady eksploatacyjne, że to już na ileś tam czasu klimatyzacja ma i nam służy, jest w stanie nam pomóc w szukaniu tej usterki.
Dobrze, a gdzie znajdziemy te błędy albo te kody błędów i co w przypadku wystąpienia jakiegoś błędu zrobić? Czy są jakieś informacje oprócz...
Te błędy, te błędy są opisane po prostu w dokumentacji montażowej, do tej klimatyzacji są ogólnodostępne, tak? Wówczas rzeczywiście ciężko nam coś samemu wykonać, ale jeżeli na przykład umawiamy się na serwis, no to wtedy możemy się przed przyjazdem upewnić na przykład, czy ten serwis dysponuje daną częścią, a jeżeli on na przykład tego nie ma, to może w tym momencie się przygotować lepiej do tej wizyty, tak? Żeby ten temat zamknąć w ciągu godziny, a nie rozbijać tego na dwa przyjazdy. Po prostu tak, tak to powinno działać.
Dobrze, a czy wy świadczycie jakąś taką usługę właśnie takiego jakby wsparcia technicznego, telefonicznego?
Nieformalnie.
Nie, nieformalnie.
Tak, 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 tak. Niektórzy traktują nas troszeczkę jako infolinię Webasto, ale już niestety mamy z tego tyle obowiązków wynikających, że ograniczamy się do swoich klientów, które my dostarczyliśmy, do firm, z którymi współpracujemy, bo po prostu no, bierzemy na to pełną odpowiedzialność i wsparcie.